Cześć, witajcie. Dziś zapraszam Was na recenzję OnePlusa Nord pięć. Smartfona, któremu chyba ciężko będzie przebić się do świadomości szerokiej rzeszy kupujących i zaistnieć w tej świadomości, ale w sumie całkiem niezłego. Zacznę od narzekania. Nord wciąż szuka swojej tożsamości. Powiadają, że każda morda pasuje do Norda, ale niekoniecznie. Każdy Nord dotąd wyglądał inaczej. Najbardziej charakterny był oczywiście Nord czwarty, którego można było mieć nawet w metalowej obudowie. Był inny, był unikalny, był wyróżniający się. Jego następca wraca do schematu poprzedników. Jest, powiem szczerze, do bólu zwyczajny. Ma obudowę z tworzywa, ma całkiem w sumie niebrzydki kolor i ogólnie jest całkiem estetyczny, ale jakiś taki trochę moim zdaniem nijaki. Ale na pocieszenie powiem Wam, że ta obudowa jest nader praktyczna. Z przodu ma szkło Gorilla Glass siedem i, ma całkiem przyzwoitą, chociaż nie najwyższą klasę szczelności I P sześćdziesiąt pięć, zatem deszczyk raczej mu nie zaszkodzi. Do tego, jak zapewne zauważycie w trakcie recenzji, praktycznie wcale nie zbiera śladów paluchów na tyle obudowy. Tył jest plastikowy, zatem przy upadku się nie potłucze. Ramka też jest tworzywa, no najwyżej się zarysuje przy upadku, ale będzie to defekt wyłącznie kosmetyczny. Ogólnie wykonanie, jak dla mnie, jest bardzo w porządku, tylko ten design jest taki troszeczkę hmm, oklepany. Jeżeli chodzi o ergonomię, nie mam tutaj zbyt wielu zarzutów. Przyciski są tam, gdzie być powinny, a do tego Nord dostał nowość. Suwaczkowy, ikoniczny dla OnePlusa przełącznik powiadomień został tutaj zastąpiony wielofunkcyjnym przyciskiem. Trochę przypomina mi to rozwiązanie Apple, ale to dobrze, bo słuchajcie, ten przycisk można sobie skonfigurować w menu i przypisywać mu różne rozmaite funkcje zależnie od naszych potrzeb. Ja na przykład, podobnie jak w iPhone'ach, przypisałem sobie tutaj po staremu wyciszanie sygnału. Nic jednak nie stoi na przeszkodzie, żeby na przykład ten przycisk włączał aparat czy latarkę. Zależy, co kto lubi. Jest pewien wachlarz funkcji do przypisania, może z czasem dojdą nawet i kolejne. Plusem jest też z pewnością nadajnik podczerwieni, czyli pilot, pozwalający sterować różnymi urządzeniami wykorzystującymi podczerwień. Bardzo lubię ten dodatek w smartfonach, bo telefon mam zawsze przy sobie, nie muszę szukać pilota do tego tera, do telewizora i tak dalej. Fajne rozwiązanie. Cała reszta nie zaskakuje. U dołu szufladka na karty, od razu powiem, że nie ma miejsca na microSD. Jest wylot głośnika, drugi wylot głośnika mamy u góry, a jedynym, co dosyć często krytykuję w smartfonach, co mi nie odpowiada, jest nieco zbyt niskie umiejscowienie czytnika linii papilarnych pod ekranem. Na pocieszenie powiem Wam, że czytnik działa bardzo fajnie, szybko, pewnie, bezbłędnie, co najważniejsze. Oczywiście rozpoznawanie twarzy też tutaj jest, czyli pełen pakiet zabezpieczeń, a i do położenia tego czytnika po pewnym czasie się przyzwyczaiłem.
I w sumie powiem Wam, że nie jest tak źle, bo jednak telefon jest z gatunku tych nieco większych. Co jeszcze mogę odnotować, to to, że jest bardzo fajnie wyważony i dobrze leży w ręku i ma, jak to OnePlusy, bardzo sympatyczną haptykę, czyli mechanizm wibracyjny. Te wibracje są bardzo przyjemne w odbiorze, ale to też jest poniekąd od zawsze cecha OnePlusu. A teraz zerknijmy na front Norda, gdzie mamy dosyć pokaźny ekran, bo sześć osiemdziesiąt trzy calowy. Oczywiście jest to ekran AMOLEDowy z wysoką rozdzielczością jeden dwa K, którą oczywiście jak chcemy możemy dla oszczędzania baterii przełączyć na Full H D i z odświeżaniem aż do stu czterdziestu czterech herców, oczywiście regulowanym automatycznie, przy czym znów dla oszczędzania baterii możemy ograniczyć to odświeżanie. Ekran, jak widzicie, otacza dosyć wąska ramka, fabrycznie mamy na tym folijkę i ogólnie z wyświetlacza można być zadowolony. Jest jasny, ma typową jasność osiemset nitów, a szczytowa dochodzi do tysiąca ośmiuset nitów. W praktyce po prostu jest to jasny, fajnie świecący wyświetlacz z powodzeniem nadający się do użytkowania w słoneczne dni. Oczywiście mamy tutaj opcję dostosowywania kolorystyki, oczywiście jest też tryb ochrony wzroku, no i naturalnie w interfejsie znajdziemy też ciemny tryb. Jest oczywiście też Always on Display, wsparcie dla H D R dziesięć plus i Dolby Vision. W skrócie fajny, bardzo porządny i po prostu zwyczajnie dobry wyświetlacz, a do tego, co wielu z Was polubi, płaski. Co widzimy na ekranie? Androida piętnaście z nakładką OxygenOS, czyli firmową nakładką OnePlusa, która jest z gatunku tych dosyć dobrze dopakowanych dodatkami, ale nie przesadnie. Wielu śmieci tutaj nie znajdziemy. OnePlus tak naprawdę zbyt wielu aplikacji nam nie dodaje, a te, które dodaje, są raczej przydatne, potrzebne i funkcjonalne. Jest oczywiście apka do zarządzania wspomnianym wcześniej przeze mnie pilotem podczerwieni. Jest możliwość tworzenia dużych folderów na pulpicie. OnePlus dokłada też aplikację ułatwiającą migrację z innego smartfona, dyktafon, kalkulator, wiecie, takie różne rzeczy. Tak naprawdę ponad program mamy tutaj tylko apkę OnePlus Community i własny sklep OnePlusa. Drobne dodatki, które nie zaburzają nam przyjemności przy pierwszej konfiguracji smartfona. Oprócz tego interfejs oferuje nam bardzo szeroki zakres możliwości personalizacyjnych, użyteczne, typowe, znane już z wielu innych smartfonów gesty, dzielenie ekranu. W ustawieniach oczywiście znajdziecie miejsce do konfiguracji wspomnianego przeze mnie wcześniej dodatkowego przycisku. No i oczywiście musi być A I. Tutaj A I oczywiście jest na czele z Gemini, ale co najważniejsze, funkcje działają również w języku polskim.
Mamy tutaj tłumaczenie czy z ekranu, czy z głosu. Możemy też podyktować tekst, zrobić z niego transkrypcję i podsumowanie A I. Mamy też inteligentne wyszukiwanie na czele z funkcją Mindspace, która po zrobieniu zrzutu ekranu może w tekście widocznym na wyświetlaczu wyszukać, dajmy na to, dane teleadresowe i przesłać je do innej aplikacji, na przykład do notatnika czy też e-maila. Są też oczywiście opcje związane z edycją zdjęć. Wiadomo, usuwanie ludzi czy tam obiektów ze zdjęć, usuwanie rozmyć czy odblasków powstających przy fotografowaniu przez szybę. No i oczywiście, jak to zawsze w przypadku A I, im lepszy materiał na wejściu, tym lepsze efekty działania sztucznej inteligencji. Jaka jest wydajność tego smartfona? A moi drodzy, całkiem niezła. Mamy tutaj charakterystyczny dla wyższej strefy średniej półki zestaw Snapdragona osiem S trzeciej generacji oraz pamięci L P D D R pięć X i U F S trzy jeden. I do wyboru w naszym kraju są dwa warianty, osiem dwieście pięćdziesiąt sześć i dwanaście pięćset dwanaście. I z racji braku miejsca na microSD od razu rekomenduję ten mocniejszy. I generalnie mogę Wam powiedzieć, że smartfon ten pod względem kultury pracy i swojej mocy przypomina mi trochę Nothinga trójkę, którego niedawno testowałem. Wydajność jest dosyć wysoka, bez problemu pęka półtorej bańki w Antutu, natomiast telefon czasem niestety trochę się nagrzewa i troszeczkę widać w pomiarach throttling. Ocena stabilności pracy spada niekiedy poniżej osiemdziesięciu procent, ale nieznacznie. Generalnie jest całkiem dobrze, chociaż nie flagowo, o tym pamiętajcie, to nie jest flagowiec i niekoniecznie jest to wymarzony smartfon dla gracza, ale oczywiście do gier również się nadaje, byle nie na najwyższych detalach, bo wtedy faktycznie może zrobić się nieco za ciepły i może zacząć trotlować, aczkolwiek według mnie w grach tego specjalnie bardzo mocno nie odczujecie. Bardziej odczujecie po prostu po ciepełku, które pojawi się na obudowie, szczególnie na tylnym panelu. Ogólnie jednak wydajność można ocenić pozytywnie, bowiem telefon nie nagrzewa się przy codziennym użytkowaniu, a tylko w pewnych specyficznych warunkach i, co ważne, nie nagrzewa się nadmiernie, nie przekracza granicy komfortu. Co ciekawe, OnePlus Nord pięć nie ma nowoczesnej baterii krzemowo-węglowej, tylko klasyczną i do tego, słuchajcie, mniejszą niż poprzednik i do tego z wolniejszym ładowaniem, ale spokojnie, nie jest źle. Bateria ma pięć tysięcy dwieście miliamperogodzin i ładuje się z mocą osiemdziesięciu watów. Nie ma niestety ładowania bezprzewodowego, ale to drobny szczegół. Natomiast jeżeli chodzi o osiągi akumulatora, jest całkiem w porządku. Czas działania z podświetlonym ekranem, zależnie od ustawień tegoż, mieści się w przedziale sześć siedem godzin, czy jest całkiem przyzwoicie. No i całkiem przyzwoicie jest działanie, bo jest dosyć typowo dla współczesnych smartfonów. Dwa dni przy takim spokojniejszym użytkowaniu, przy hardkorowym bez problemu jeden dzień. Nawet jak go zaczynałem testować, puszczałem benchmarki, dużo filmowałem, robiłem mnóstwo zdjęć, to ten cały dzień ten smartfon bez problemu był w stanie pochodzić. Ładowarki w zestawie oczywiście nie ma, Ale powiem Wam, że stuwatową ładowarką ten telefon napełniałem w granicach czterdziestu pięciu minut, a połowa naładowania była już po dwudziestu kilku minutach. Ogólnie jest nieźle, chociaż oczywiście mogłoby być trochę lepiej. Jeżeli chodzi o komunikacyjną stronę Norda pięć, mamy tu prawie wszystko. Prawie, bo zdumiewająco trochę zabrakło eSIM. Jest oczywiście Dual SIM, ale na dwóch fizycznych kartach. Naturalnie mamy pięć G, jest N F C, wszystkie moduły łączności poza tym również mamy i nie zauważyłem żadnych nieprawidłowości w ich działaniu. Jakość dźwięku jest całkiem dobra, bardzo dobre brzmienie na głośniku słuchawkowym i całkiem niezłe głośniki stereo. Nie są może super mocne, ale grają dosyć czysto i naprawdę dobrze jak na średnią półkę cenową. Z głośników zapewne będziecie tu zadowoleni. A czy będziecie zadowoleni z aparatów fotograficznych? Zestaw jest niebiedny, ale bogaty również nie. Zabrakło oczywiście aparatu z teleobiektywem, ale pojawił się za to pięćdziesięciomegapikselowy aparat przedni. Główny aparat również jest pięćdziesięciomegapikselowy z matrycą rozmiaru jeden na jeden przecinek pięćdziesiąt sześć cala i z mikrometrowymi pikselami. Aparat ma optyczną stabilizację obrazu i typową przysłonę jeden osiem. Drugi aparat tylny jest, jak pewnie się domyślacie, szerokokątny. Jest dosyć typowy dla średniaków, niestety tylko ośmiomegapikselowy. No trudno. Jak to wszystko fotografuje? Oczywiście, jak się zapewne domyślacie, najlepsze efekty daje aparat główny. W dzień, jak nie trudno odgadnąć, zdjęcia będą dobre. No ale dobre zdjęcia w dzień robią w tej chwili już nawet smartfony za tysiaka. Tu oczekujemy trochę więcej. Czy dostajemy? Można powiedzieć, że w sumie tak. Zdjęciom nie można niczego specjalnego zarzucić. Bardzo dobrze działa H D R, bardzo dobrze działa tryb portretowy. Aparat czasem niestety trochę gubi się w ustawieniu ekspozycji, robi zdjęcia nieco zbyt ciemne. Musimy to korygować ręcznie, ale zdarza się to nader rzadko i w dosyć specyficznych warunkach, kiedy tło jest jasne, a główny obiekt ciemniejszy. Jeżeli chodzi o odwzorowanie kolorów, jest całkiem dobrze, naturalnie, raczej neutralnie, bez przechylania się w stronę którejkolwiek z barw. Kolorystyka jest bardzo sympatyczna. Jakość zdjęć nocnych nie daje jakichś szczególnych powodów do zachwytu, ale do krytyki również specjalnie nie daje. Są przyzwoite, jeżeli tryb nocny nie włączy się automatycznie, warto go aktywować ręcznie i wtedy zdjęcia wyciągną jeszcze troszeczkę. Generalnie jest całkiem nieźle, w czym oczywiście pomaga optyczna stabilizacja obrazu. Dość powiedzieć, że aparat dobrze oddaje klimat nocy, zdjęcia są raczej wyraźne, a kolory niespecjalnie przekłamane. Czar pryska, kiedy przejdziemy na obiektyw szerokokątny, bo ten ustępuje niestety głównemu w zasadzie w każdym zakresie i w każdych okolicznościach. Zdjęcia dzienne są ciemniejsze i niestety mniej szczegółowe. Zdjęcia nocne No cóż, raczej odpuśćcie sobie aparat szerokokątny, chyba że już naprawdę musicie. Aparat szerokokątny przyda się za to do robienia zdjęć makro. Tryb makro uruchomi się automatycznie, kiedy obiekt znajdzie się bliżej obiektywu i zdjęcia makro wyjdą nawet nie najgorzej. Aparat przedni zachowuje się podobnie jak aparat główny. W dzień robi bardzo fajne zdjęcia o bardzo neutralnej kolorystyce i bardzo dobrze działa tutaj tryb portretowy, a w nocy niestety aparat przedni nie sprawdza się już rewelacyjnie. Warto skorzystać z opcji doświetlenia za pomocą rozbłysku ekranu. Na pocieszenie aparatem przednim, podobnie zresztą jak tylnym, można filmować w cztery K przy sześćdziesięciu klatkach na sekundę. To bardzo fajna wiadomość dla wszelkiej maści vlogerów nagrywających różne TikToczki i tak dalej. I generalnie jakość filmów jest dobra, zarówno z przedniego, jak i z tylnego aparatu. Obraz jest stabilny, obraz jest ostry, wyraźny, z dobrze oddanymi kolorami i, co ważne, też z przyzwoitym naprawdę dźwiękiem. Żeby korzystać z aparatu szerokokątnego, trzeba niestety przełączyć filmowanie już tylko na Full H D i w sumie chyba nawet nie warto tego robić. Tym niemniej, jeżeli chodzi o poziom filmowania, jest całkiem dobrze, bardzo solidna, naprawdę solidna średnia półka. Interfejs aparatu jest prosty i przejrzysty, bez problemu tu się każdy odnajdzie. Czy zatem warto zdecydować się na Norda piątkę? Zacznę może od tego, co mi się w nim nie podoba. Przede wszystkim troszeczkę zbyt sztampowy wygląd. Po drugie, zdjęcia. Mogłyby być lepsze, szczególnie te z aparatu szerokokątnego. Aparat główny i przedni radzą sobie całkiem dobrze. Poprawiłbym nieco jeszcze jakość zdjęć nocnych, ale powiedzmy, że na średniej półce nie można wymagać zbyt wielkich cudów. I to jest w zasadzie koniec listy zastrzeżeń, jakie mam do tego smartfona. Wydajność w porządku, bateria oczywiście mogłaby być większa, ale jest w porządku. Strona komunikacyjna jak najbardziej na plus, ze szczególną pochwałą dla przyzwoitych głośników i nadajnika podczerwieni. Praktyczności obudowie nie da się odmówić. Wygląda cały czas dobrze, nawet kiedy jest cała upalcowana, bo śladów paluchów, przypomnę, nie widać. Świetny wyświetlacz, doskonale sprawdzający się w letnie słoneczne dni. A i cenowo nie jest tragicznie, bo smartfon kosztuje dwa dwieście albo dwa pięćset w tej mocniejszej wersji, którą ja bym Wam polecał, którą testowałem. Ogólnie zatem OnePlus Nord pięć jest całkiem rzetelną konstrukcją, nie najgorzej wycenioną, ale może z czasem stanieje i wtedy będzie jeszcze ciekawszą propozycją. Zatem wydaje mi się, że jeżeli szukacie po prostu przyzwoitego, dobrze zrobionego średniaka, to ten smartfon jak najbardziej możecie brać pod uwagę. No chyba że chcecie korzystać ze SIM, no to niestety. A ja dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu, zapraszam do oglądania kolejnych, do subowania, dawania łapek w górę i tak dalej. I do zobaczenia wkrótce. Cześć!